Jezu.
Boże, no to dasz.
Yy, Grzesio, byłeś świadkiem, on mi po prostu wszedł pod koła, tak?
Mhm. Dobra, pieszo, pieszo, pieszo. No Bartek, idź!
Nie można przejść! Jezus!
Jezus, stanął jak koń na światłach i stoi.
Aha, ale akcja, nie wiem, że my dalej żyjemy.
Ja też się.
Tego tam... Co Bartka lutował, zabiliś na śmierć? Auto!
Samochód z prawej.
O, Jezus!
O, ale ucieczka! <laughs> Ja cię...
Dobrze, że macie czteroosobowy samochód, jak zginiemy, to nas weźmiecie.
<laughs>
Nie? Łukasz, szybko, Łukasz!
Zginęliśmy.
Support!
Długo to mi nie, nie potrwało.
Jezus, Łukasz.
Boże.
<laughs> My byśmy tak stali.
<laughs>
Wróg tam biega.
Gracz.
Robię go.
Dostał. Dobrze.
Jakiś kurczak to był.
No już się.
Dostał.
Tam, tam widać, o, na tej górce są.
A, dobra. Ciekawe, czy to tutaj ktoś jest.
O, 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 o!
Gaz, gaz, gaz!
Już bliżej.
Jezus.
Dobra, zgrywamy.
Wszyscy zginiemy. Dawaj do miasta.
A, auto jest w tragicznej kondycji, będzie trzeba je opuścić.
Jezus!
I to najlepiej jak najszybciej.
Jezus, jak na razie.
Uciekajcie! To wybuchnie! Uciekajcie!
Boże.
A w bagażniku miałem tyle sprzętu.